Dzień dobry. Dzisiaj 15. odcinek cyklu Odkryj swoje przeznaczenie, zatytułowany Medytacja. I dzisiaj będziemy medytować. W medytacji najbardziej ważne jest rozluźnienie. Rozluźnienie ciała, rozluźnienie myśli, rozluźnienie oddechu, ogólne rozluźnienie. W medytacji niczego nie staramy się robić. Dlatego tutaj ważnym będzie początek zrobić parę ćwiczeń fizycznych, tak żeby rozluźnić ciało, trochę pobudzić krążenie. Najlepsze to będą ćwiczenia rozciągające, trochę skrętów. Jakieś ćwiczenia mogą być i z jogi, z qigong'u, tak, z qigong'u też może być. No jakieś rozciągające albo rozgrzewające stawy i krótkie, tak, to około 5 do 10 minut. To nie mają być długie ćwiczenia, tylko krótkie ćwiczenia, tak żeby troszeczkę to ciało rozruszać, usprawnić przepływy w ciele. I to jest podstawa, rozluźnienie ciała, tak żeby też nic nie bolało. Ustawienie kręgosłupa w pionie to jest druga jakby pozycja najważniejsza w medytacji i usprawnienie przepływu energii przez kręgosłup. Dzisiaj ja nie chcę się rozwodzić na temat teorii medytacji, czyli jak tam przepływa w kanale Sushumna, jak to, <clears throat> no jak są te przepływy, to trzeba by było wyrysować i dokładnie wszystko wyjaśnić. Natomiast mnie bardziej interesuje praktyka medytacji i dzisiaj ten odcinek jest temu poświęcony. <clears throat> Przed medytacją dobrze jest położyć się i zrobić dwa oddechy jogiczne, tak żeby zdać sobie sprawę, jaką częścią ciała oddychamy i wyrównać ten oddech na wszystkie części oddechowe. I teraz powiem dokładnie, jak wykonać ćwiczenie oddechowe. Najlepiej wykonuje się je należąco, natomiast w tej chwili muszę to powiedzieć po prostu.
Oddech jogiczny złożony jest z trzech oddechów: obojczykowym, oddechu obojczykowego, płucnego i przeponowego. I zawiadujemy wszystkimi trzema naraz częściami. Oczywiście proszę teraz tego nie robić, tylko ja samą instrukcję mówię. Bierzemy oddech do obojczyków. Raz, dwa. Będę liczyć, tak? Bo to na powiedzmy czas będzie liczony raz, dwa. I to jest tutaj, tak? Biorę oddech tu do góry, tu do góry, do obojczyków. Tu są obojczyki. I więcej już tego oddechu nie biorę więcej, tylko ten, który wciągnęłam, przesuwam do żeber, do płuc. I tutaj rozciągam płuca na 3, 4. Czyli tak, raz, dwa obojczyki, 3, 4 płuca, czyli żebra muszą się rozchylić na boki, żebyśmy wiedzieli, że tutaj w płucach <clears throat> uruchomiliśmy. Następnie do wysokości pępka przesuwam do przepony, nie dalej, tylko do pępka. I tu jest na 5, 6. Raz, dwa, 3, 4, 5, 6 przepona. Liczymy, tak w głowie sobie powiedzmy, żeby wiadomo było, jaki to jest czas mniej więcej. Krótki. 7, 8 zatrzymanie w przeponie. Wtedy następuje rozluźnienie z przepony do wszystkich komórek ciała. Następuje dotlenienie, rozluźnienie. I do 16, od 8 do 16 wypuszczanie bardzo powoli nosem. Tak? Czyli tak, oddech jogiczny bierzemy do góry, do obojczyków, przesuwam do płuc, następnie do przepony, zatrzymuję i powrót do normalnego oddechu. Może nastąpić troszeczkę w głowie tak, dotlenienia, więc takie zakręcenie. Dlatego ten oddech wykonujemy tylko dwa razy na początku i więcej nie ma potrzeby.
Najlepiej położyć się na podłodze, rozluźnić ciało, przyjąć oddech do obojczyków, przesunąć do piersi, do przepony, zatrzymać i wypuścić. To jest cała instrukcja. I wtedy oddech się wyrównuje i powracamy później do swojego normalnego oddechu rytmicznego, spokojnego, bez żadnych szarpnięć, ale możemy zaobserwować, że oddech się wyrównał, czyli jest pogłębiony, wyrównany, spokojniejszy. I po dwóch takich oddechach siadamy do medytacji. Czyli już wstajemy <clears throat> z pozycji leżącej i siadamy albo na krześle z nogami opartymi, stopami opartymi o podłogę, albo w siadzie skrzyżnym, w swastikasana, w lotosie, jak ktoś potrafi, ale to nie ma akurat takiej potrzeby. Jeżeli kolana uwierają albo są za bardzo w pionie, to podkładamy jakieś poduszki, żeby było wygodnie. Prostujemy tył kręgosłupa, dolne plecy kręgosłupa wyprostowujemy. Można podłożyć poduszkę, wałek, kostkę, cokolwiek tam, żeby troszeczkę wypchnąć kość ogonową do przodu. I następnie, <clears throat> to oczywiście mówię o siadzie na podłodze, i następnie przystępujemy do medytacji, gdzie poza rozluźnieniem ciała pamiętamy o rozluźnieniu umysłu i naszych myśli i przystępujemy do medytacji. W medytacji koncentracja jest na oddechu. Obserwujemy oddech, jak wchodzi i jak wychodzi. W tym czasie zazwyczaj pojawiają się myśli. Myśli są naszym tworem, tak? To jest jakby nasza osobowość, dlatego nie możemy z tym walczyć i proszę nie walczyć z myślami. One nie są absolutnie czymś złym, one nas stworzą, także i one są nam potrzebne. Tylko tworzymy dystans do tych myśli, czyli ja ich na razie nie biorę. One niech sobie płyną jak chmury na niebie, w okolicach mojego ciała, mojej głowy, ale ja ich nie biorę, tak? Czyli ja się na nich nie koncentruję.
Te myśli mogą być z naszego umysłu albo z umysłu zbiorowego, albo po prostu z tak szerokiego umysłu, gdzie to nie są nawet moje myśli, bo to są może myśli z reklam, z jakichś piosenek, może ktoś coś powiedział i to się znajduje w moim polu. Więc tego może być natłok, jeżeli ktoś jest bardzo taki <clears throat> aktywny, rozszumiany, to może być dużo tych myśli. Natomiast najważniejszy jest dystans i tak po prostu sobie patrzymy na te myśli, obserwujemy je tak, jakby to były chmury na niebie, jakby sobie tak płynęły, a my się nimi nie zajmujemy. Po prostu w ten sposób. Nie walczyć z myślami, nie oceniać ich, bo czy one są dobre, złe, moje, nie moje i tak dalej. Po prostu dystansować się. I koncentrację, czyli całą uwagę skupiamy na oddechu. Przy zamkniętych oczach zaczynamy oddychać swobodnie, swoim zwykłym oddechem, nie żadnymi pranayamami takimi większymi, bo oczywiście pranayamę się robi, tylko że wcześniej i przed medytacją. W trakcie medytacji swój oddech zwykły, prosty, niepogłębiony i podążamy za oddechem. Wdech i nasza uwaga idzie za wdechem. Wydech, nasza uwaga idzie za wydechem. Cały czas jesteśmy w koncentracji na oddechu. Oddech zaprowadzi nas do takiej przestrzeni pomiędzy wdechem a wydechem jest taka przestrzeń i tam się będziemy koncentrować. Ale na początku sam wydech, tak? Wdech i wydech. I iść za tym wdechem i iść za wydechem. Gdzie on mnie prowadzi? I zauważymy taką przestrzeń pomiędzy wdechem a wydechem. I tam trzeba się udać. To jest to miejsce, w które jakby wchodzimy. <clears throat> Natomiast też nie robimy to, co nie robimy niczego w medytacji. Po prostu podążamy za oddechem. Nawet bym powiedziała, niczego nie rób. Nie staraj się też niczego robić. Nie staraj się podążać za oddechem. Tylko podążaj za oddechem, ale nie staraj się nawet medytować. Niczego nie rób, Tak chęcią, tak, że chcesz coś zrobić, chcesz medytować, chcesz oddychać. Nie, niczego nie rób, po prostu siedź i bądź i idź sobie tak, spaceruj sobie za tym oddechem. Przy zamkniętych oczach, przy wyprostowanym kręgosłupie, przy wyciągniętym w górze, tak jakby głowa tu stąd ktoś ciągnął do góry ten kręgosłup, tak, żeby on tam podążał jak najwyżej. I po prostu bądź w tym oddechu. Spróbuj około 20 minut posiedzieć, potem 40 i wystarczy. I wystarczy. Odpocznij w medytacji od myśli. Po prostu odpocznij. Odpoczywamy w medytacji, nic więcej. I później po prostu to się samo będzie odczuwać, co w medytacji zrobiliśmy. Natomiast niczego się nie starajmy robić świadomością, tak? Tutaj zostawiamy to w spokoju, tak jakby to był taki półsen, <clears throat> tyle że świadomy. Dobrze. Myślę, że to, czy to wystarczy. Napiszcie mi w komentarzach, czy chcecie pełną medytację, tak żebym ja poprowadziła po prostu łącznie z tym, że ja medytuję. Czy wystarczy Wam taka instrukcja? No bo to zależy od tego, od gotowości, tak? Nie wiem, czy medytowaliście wcześniej, czy nie, czy no po prostu potrzebuję informację jakąś od Was zwrotną, czy to wystarczy. W następnym odcinku będzie, najpierw zanim powiem to ćwiczcie, po prostu medytację trzeba ćwiczyć codziennie, czasami 2 razy dziennie. Jak ktoś nie ma czasu, to nie wiem, jedzie w autobusie, też może zamknąć oczy i skoncentrować się na oddechu. Jak ktoś no, nie ma czasu, to niech go znajdzie, albo 15 minut wcześniej wstanie rano, albo po południu przed snem. Właściwie dowolna pora może być, najlepiej rano się medytuje, <clears throat> o wschodzie słońca.
Dlatego że wtedy bardzo dużo ludzi jeszcze śpi, czyli taki jakby umysł zbiorowy nie pracuje, nie oddziaływuje na nas, ptaki śpiewają, a wschodzi słońce, jest taki piękny początek dnia i my wchodzimy w ten rytm biologiczny takiego rozpoczęcia swojego dnia poprzez medytację, czyli też w takim wyciszeniu wchodzimy już w następne prace później życiowe, te codzienne, które no jakby potrzebujemy stworzyć tego dnia, ale one już są wtedy w stanie medytacji. To nie jest już taka szarpanina emocjonalna, tylko dlatego poranna medytacja, ona wpływa na cały dzień później. Mówi się nawet w jodze, mój mistrz mówił, że jedna godzina medytacji to jest 23 pozostałe godziny kontynuacji medytacji. Czyli już później wszystkie nasze czynności są też z medytacji. One nie są już podyktowane emocją czy jakimiś tam świadomością, tylko to jest z medytacji, więc dużo łatwiej nam się pracuje, jesteśmy spokojniejsi i twórczość wychodzi z wnętrza, ze źródła, a nie z naszej takiej, nie z ego, prawda? Także tutaj ta godzina medytacji jest ważna, ale przed snem też jest dobrze, bo wtedy też i sen jest uciszony, też <clears throat> nie ma jakichś snów takich koszmarnych. Czy w ogóle może, no ale czasami się zdarzają jakieś takie koszmary, więc wtedy też jest ten sen wyciszony i też zneutralizowane całodniowe, powiedzmy, kłopoty czy jakieś emocje, to też są zneutralizowane poprzez medytację. Także może być wieczorna, może być i południowa, kiedy tam macie czas. Ja tylko mówię, że najlepiej jest rano, o 5 rano, 20-40 minut medytacji, optymalnie do godziny. To jest, a godzina na początek to jest za długo, więc 20 minut wystarczy, 40. To jest optymalny czas. <clears throat> W następnym odcinku będzie trochę inna medytacja, już bardziej afirmowana. To będzie medytacja chrząszcza, bardzo, bardzo ciekawa, raczej mało znana. I tu już będzie po prostu zupełnie co innego. Dlatego przygotujcie się do tego następnego odcinka Teraz przez cały tydzień, powiedzmy, medytując według tej instrukcji, którą ja dzisiaj podałam. <clears throat> To jest bardzo właściwa taka medytacja. A medytacja chrząszcza to już jest zupełnie co innego i opowiem o tym w następnym odcinku. Także tyle na dzisiaj. Z tyłu abstrakcja, olej na płótnie 40 na 50 wymiary i to jest taka łąka kwietna, wczesnoletnia, późno wiosenna, dlatego że są też już dmuchawce, czyli mlecze, czyli mniszek już przekwitnięty, już wytworzył się z niego dmuchawiec. <clears throat> I czyli to jest taki, powiedzmy, no już czerwiec może, tak? To jest koło czerwca. Albo późny maj, coś takiego. W każdym razie taki obraz z tyłu. Dziękuję bardzo. Do widzenia.